Cześć, z tej strony Bartek. Ja ostatnio wrzuciłem na kanał kilka filmików. Generalnie ja tych filmów nie do końca lubię robić. Raczej wolę formę pisaną. Natomiast no, wygląda to tak, że jak coś napiszę, to jest, nie wiem, no dwadzieścia, trzydzieści, sto odsłon. Jak nagram film, to jest tysiąc, półtora, dwa. Jest to zjawisko, którego ja zupełnie nie rozumiem. To znaczy, yy, wygląda na to, że yy, ludzie przestali czytać i pszczelarze przestali czytać w ogóle. Całą wiedzę czerpią z internetu, z takich filmików głupich, jak ja wrzucam. Yy, I jest to, jest to dla mnie ciężkie do zrozumienia. Słuchajcie, parę jakichś takich komentarzy oczywiście było na zasadzie, że ktoś tam trzyma kciuki, kto, komuś tam się to podoba, komuś tam się nie podoba i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kilka komentarzy było oczywiście, że puste ule pokazujesz, katastrofa, czy że, czy że yy, było ile lat trzymasz pszczoły? O, ulubiona, ulubiona, ulubiony argument, który pamiętamy jeszcze z dawnych czasów, kiedy faktycznie żeśmy te pszczoły krótko trzymali. Ile lat trzymasz pszczoły? Kończę dyskusję. Trzymasz krótko, gadasz głupoty. Trzymasz długo? No, no to już wtedy możemy z tobą rozmawiać, ale jak y, jest na filmie ul mniejszy niż tam cztery korpusy pełne miodu, no to najwidoczniej wciąż za krótko. Ja się, słuchajcie, w ogóle nie uczę niczego. Przez te dwanaście lat, jak pszczoły trzymam, nie nauczyłem się niczego, bo dalej mi pszczoły umierają. Zaglądam do ula i tam czerw rozstrzelony, rodzinka słaba, nie rośnie. No i widocznie nie jestem tak zdolny jak nasz były prezydent, który się uczył cały czas i wszystko umiał. Ja najwidoczniej się nie uczę i nie rozwijam i dalej te rodzinki są jakie są. No a tak już bardziej serio. Słuchajcie, rok ten obecny, który, który, no ten sezon obecny, który się kończy powoli, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty, to był tutaj w moim rejonie, w mojej lokalizacji se-, sezon no, ekstremalnie dramatyczny. To znaczy dwa lata temu był dokładnie taki sam sezon, czyli Wychodzą pszczoły większe czy mniejsze z zimy, w rozsądnej wielkości czy nie. I jakiś tam pokarm zimowy mają, ewentualnie jak jakaś rodzina padnie, jak ja widzę, że ramka jest w miarę czysta, nie jest jakaś bardzo czarna i, i zdecydowanie bez czerwiu, no to takie ramki czasem biorę i, i tą rodzinom podaję, żeby miały tam na start troszkę łatwiej, więc te ramki tam standardowo jakieś dołożyłem do pszczół. No i jak się ten pokarm skończył w ulach, tak trzeba było zacząć karmienie i to karmienie trwa do teraz. I to samo było w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Koniec kwietnia i głód. I cały rok głodu. I słuchajcie, w takim roku to oczywiście można mieć piękne rodziny pszczele. Jak się stosuje całą tą gospodarkę pasieczną, co do której ja się nie nauczyłem stosować, bo się, tak jak mówię, nie uczę. Większość tych metod co najmniej w teorii znam i dlatego, że je poznałem, to ich właśnie nie chcę stosować. Tak jak mówię, serdecznie zachęcam nie do oglądania filmów na YouTubie, w tym moich. Bardzo serdecznie polecam czytanie książek, między innymi mojej, ale nie tylko. Po prostu czytajcie książki, a nie oglądajcie głupot. Może teraz tak, kto będzie chciał, to sobie posłucha. Przeczytam kawałek rozdziału. To jest roz-, część rozdziału pierwszego pod tytułem Zdrowie pszczół. Podrozdział Czy pszczoły mogą poradzić sobie z dręczem? Zabójcza natura warozy nasuwa pytanie, czy pszczoły są w stanie same powstrzymać rozwój choroby? Odpowiem twierdząco bez chwili wahania. Mam jednak na myśli populację, a nie poszczególne rodziny. Prawdopodobnie większość naukowców i pszczelarzy, nawet spośród tych, którzy nie skąpią w swoich pasiekach chemii, przyzna, że jest możliwe teoretycznie, aby pszczoła miodna i jako gatunek współistniała z roztoczem w mniej lub bardziej zrównoważonej relacji. Zapewne przyznają też, że pszczoły mogą samodzielnie poradzić sobie z większością chorób. Wydaje się jednak, że zaprzeczą, że jest to możliwe w gospodarce pasiecznej, jaką znamy. Z tym ostatnim też się zgodzę, przynajmniej w jakiejś części. Różnica pomiędzy przedstawionym sposobem myślenia a tym, który reprezentuję, polega na tym, że zamiast przekonywać do stosowania zabiegów, uważam, że powinniśmy pomóc pszczołom przez reorganizację pasiek i gospodarki. To wymaga jednak zmiany sposobu myślenia. Trzeba się zastanowić, co należy zmienić w gospodarce pasiecznej i jak przeorganizować selekcję pszczół, aby stworzyć owadom warunki zbliżone do tych, w jakim żyją populacje odporne na warozę. Każdego sezonu na kilku kontynentach pszczoła miodna udowadnia, że jest gatunkiem samowystarczalnym i potrafi znaleźć równowagę w relacjach z dręczem pszczelim. W naszym kraju, jak i niemal całej Europie kontynentalnej, o tę równowagę nie jest łatwo. Nie znajdziemy wielu rejonów, gdzie przez selekcję naturalną mogłaby, mogłaby przejść duża populacja pszczoły. Stary kontynent ma stosunkowo dużą gęstość zaludnienia, a ludzkie siedziby rozłożone są względnie równomiernie na całym obszarze, Poza rejonami, które nie są przyjazne również pszczołom, na przykład wysokimi górami. W przeciwieństwie do obu Ameryk, Afryki czy Azji, w Europie nie ma olbrzymich, praktycznie niezamieszkałych obszarów, gdzie dziko żyjące pszczoły lub roje, które uciekały z pa-, uciekły z pasiek, mogłyby rozpocząć proces doboru naturalnego, unikając krzyżowania się z nieodporną populacją pasieczną. W Stanach Zjednoczonych sytuacja jest inna. Tam populacja pszczół w pasiekach jest mniej więcej dwukrotnie większa niż w Polsce, tymczasem liczba ludności i obszar kraju wielokrotnie większe. Średnia gęstość występowania pszczół jest więc dużo niższa, a to służy zdrowiu populacyjnemu. Na wielu obszarach sytuacja wygląda jednak podobnie jak w Europie kontynentalnej, co wynika z nierównomiernej gęstości zaludnienia tego bardzo zróżnicowanego geograficznie kraju. Obok rejonów często za-, gęsto zamieszkałych, gdzie względnie większa jest też gęstość populacji pszczelej, istnieją obszary półdzikie, na których populacje pszczół mogą przejść przez proces doboru naturalnego. Na to nakłada się jednak specyfika gospodarki pasiecznej U S A, gdzie ogromną część populacji pszczół je-, gdzie ogromna część populacji pszczół jest nieustannie przewożona na zapylanie różnych upraw, co stwarza ogromne zagrożenie epizootyczne dla pszczół. Moim zdaniem tu właśnie należy szukać przyczyn wysokiego odsetka śmierci pszczół w Ameryce Północnej. Jeszcze inaczej sytuacja wygląda na Wyspach Brytyjskich, gdzie dominuje pszczelarstwo amatorskie, a według oficjalnych danych gęstość populacji pszczół wynosi około jednej rodziny na kilometr kwadratowy, podczas gdy w Polsce jest co najmniej pięć rodzin na kilometr kwadratowy. Są rejony, w których jest ona nawet dwukrotnie, dwukrotnie wyższa. Ja dodam teraz, że te dane już są mocno nieaktualne, bo, yy, według najbardziej, yy, aktualnych, znanych mi danych mamy co najmniej siedem i pół rodziny na kilometr kwadratowy, a nie pięć. Ale nie wiem, czy coś się zmieniło w ostatnim roku, bo te dane są bodajże z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To tworzy trudną sytuację epi-, epidemiologiczną, w nawiasie epizootyczną w naszym kraju. Daleki jestem jednak od twierdzenia, że sytuacja w Europie kontynentalnej jest bez wyjścia. Pasieki wielu pszczelarzy rezygnujących ze wszystkich zabiegów przeciwko warozie nierzadko otoczone są pasiekami towarowymi, w których nie selekcjonuje się pszczół na odporność. Dzięki konsekwencji i uporowi pszczela-, pszczoły te z sukcesem przechodzą podstawowy proces selekcji. Jak się to udaje? Należy zacząć od odpowiedzi na pytanie, jaki organizm uważany jest za zdrowy czy skuteczny biologicznie, a gospodarkę za opłacalną. Możemy przyjąć, że dziko żyjąca rodzina pszczela osiąga sukces, jeśli zapewni zastępowalność pokoleń. Natomiast od pszczół w naszych pasiekach wymagamy stuprocentowej przeżywalności i wysokiej produktywności, co oczywiście jest nierealne, bo rodziny giną, niektóre słabną, nie produkują tyle miodu, ilu życzy, ile życzyłby sobie pszczelarz. Zawieszamy poprzeczkę coraz wyżej i wyżej. Czy jednak zarówno od strony ekonomicznej, jak i środowiskowej nie zadowoliły, wa-, nie zadowoliłaby nas sytuacja, jeśli każda rodzina przeżyłaby średnio cztery pięć lat, a przez dwa trzy pozostawała produktywna, to oznaczałoby, że śmier-, średnia śmiertelność nie przekraczałaby dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent, a A z większości pasiek byli, pasieki bylibyśmy w stanie uzyskiwać dochody. Dla mnie to nie tylko sytuacja akceptowalna, ale i oczekiwana. W tej chwili wprawdzie wciąż nie mogę pochwalić się nawet takimi statystykami, ale żyję nadzieją, że się to zmieni po przekroczeniu pewnego etapu selekcji. Do takiego przekonania upoważniają rozliczne przykłady przywoływane w tej pracy. Warto dodać też, że śmiertelność populacji utrzymana na pewnym poziomie jest potrzebna także od strony ewolucyjnej, aby eliminować z puli genetycznej te osobniki, które sobie nie radzą. Samice dręcza pszczelego mają zdolności maskujące, które pozwalają im bardzo szybko przybierać zapach żywiciela, co umożliwia ukrywanie się przed pszczołami. Ze względu na niemałe rozmiary roztocza wydaje się jednak, że pszczoła powinna czuć je na własnym ciele, zwłaszcza podczas żerowania. Tymczasem znacząca większość pszczół w ogóle go nie dostrzega lub nie uważa go yy, za niebezpieczeństwo. Dręcz jest przez nie zupełnie lekceważony. W ulu znajdziemy wiele organizmów. Na podstawie obserwacji wiemy, że może być ich nawet ponad sto kilkadziesiąt gatunków drobnych owadów i pajęczaków. Żyją obok pszczół i współistnieją z nimi w różnych relacjach, najczęściej komensalistycznych. <clears throat> Pszczoły tolerują ich obecność, dopóki ta nie staje się dla nich problemem. Wówczas potrafią usuwać z uli rabusie i różne pasożyty, na przykład osy, barciaki. Mogą także pokryć propolisem kokon larwy barciaka, a nawet zażądloną mysz na dennicy. Mają więc, mają więc wiele mechanizmów i narzędzi, którymi mogą walczyć z intruzami. Nic też nie stoi na przeszkodzie, aby tych samych narzędzi użyły przeciwko roztoczu. Najwidoczniej jednak dręcz nie jest uznawany przez pszczoły za organizm dla nich niebezpieczny. Aby zneutralizować zagrożenie, owady muszą zrealizować trzy kolejne, podstawowe i zupełnie oczywiste etapy strategii walki z, z dręczem. Jakie? Po pierwsze, muszą zacząć być świadome jego obecności. Po drugie, muszą kojarzyć go z zagrożeniem dla siebie lub przynajmniej uciążliwością na tyle dużą, aby warto było podjąć interwencję. Po trzecie wreszcie, muszą podejmować działania w celu zminimalizowania zagrożenia. Pszczoły z wielu populacji są w stanie wyczuć obecność roztocza, a raczej wydzielany przez porażoną larwę specyficzny zapach przenikający przez zasklep komórki i podjąć interwencję. W internecie można obejrzeć filmy, na których widać, w jaki sposób pszczoły walczą z roztoczem lub próbują zrzucić go z siebie za pomocą odnóży. W tym kontekście, kontekście pojawia się pytanie, czy rzeczywiście potrzebujemy setek czy tysięcy lat ewolucji, aby pożądane zdolności odpornościowe się wykształciły i, powszech- i upowszechniły w populacji. Według profesora Stevena Martina z Wielkiej Brytanii proces ten jest już mocno zaawansowany, a trwa dopiero niecałe trzy dekady. Cechy potrzebne pszczołom do wypracowania strategii przetrwania znajdziemy w populacji, również w naszej populacji pasiecznej. Niestety bardzo wielu pszczelarzy prowadzi selekcję przeciwko nim, na przykład eliminując w tym procesie cechę propolisowania jako niewygodną. W nawiasie używają też uli, które nie stymulują odkładania kitu. Walczą również z obronnością pszczół. W roli reproduktorek wykorzystują te matki pszczele, które czerwią w sposób zwarty. W ten sposób wykluczają z selekcji pszczoły higieniczne, które usuwają z ula porażone poczwarki. Jedną z głównych cech pszczół rugowanych w toku selekcji jest rojliwość. Z punktu widzenia interesu pszczelarza wyjście roju jest niekorzystne. Tymczasem naturalna przerwa w czerwieniu w środku sezonu wyjątkowo sprzyja zdrowiu rodziny.
Poza tym wyjście roju to również sposób na naturalne zapewnienie ciągłości populacji. Takich przykładów działania wbrew naturze, przystosowaniom i dobrej kondycji pszczół znalazłoby się jeszcze wiele. Wydaje się, że aby odwrócić niekorzystną tendencję hodowlaną, wystarczyłoby podjąć kilka podstawowych działań. Zaprzestać selekcji przeciwko potrzebnym cechom odpornościowym i zacząć rozmnażać, zacząć rozmnażanie tych rodzin, które samodzielnie najlepiej sobie radzą. To mogłoby pomóc w długofalowej poprawie genetyki pszczół, a przy tym pozwoliłoby na podtrzymanie ich adaptacji do zmieniającego się, się środowiska. Myślę, że tutaj zakończymy. A ja zapraszam na, do zakupu i przeczytania Pszczelarstwa w zgodzie z naturą, czyli parę, parę słów o ewolucji w pasiece. E, moja książka, która ukazała się półtora roku temu. Tutaj znajdziecie opis na ponad czterystu stronach wielu mechanizmów odporności pszczół. Yy, znajdziecie yy, wyjaśnienia, w jaki sposób odporność działa. Yy, I może ja nie będę musiał czytać komentarzy, prawda, osób, które uważają, że jak rodzina jest mała, to jest katastrofa, a pszczelarz krótko trzyma pszczoły. To tyle, cześć.